Po meczu ze Szwecją zremisowanym 2-2 trener Dorna powiedział następujące słowa. Powiedzieliśmy sobie w szatni przed meczem, że najważniejsze są dwa słowa: charakter oraz wiara. Czas pokazał, że w piłce nożnej o dziwo liczy się też taktyka i umiejętności.
Szyderczymi słowami otula się, przemądrzały do granic, dobrze to wiesz. To suka jest! Subiektywnie ujęty komentarz agnostyczny.
Ty, no gościu, na poważnie już tak całkiem. Chociaż nie, no poważnie tu nie będzie, bo rozmawiamy o występie polskiej reprezentacji na Mistrzostwach Europy do lat 21, a tam powagi za dużo nie było, z tego względu, że ciężko wybrać elementy pozytywne z tego turnieju, jeżeli chodzi o Polaków. I o ile po meczu ze Słowacją pierwszym słusznie krytykowaliśmy wszyscy, większość internetu, polskich piłkarzy, przede wszystkim Bielika, który no dość bezpośrednio skrytykował trenera, bo powtórzę raz jeszcze, czego większość osób jakoś, nie, przepraszam, kilka osób nie rozumie, ale dla nich raz jeszcze wyciągam rękę i staram się wytłumaczyć. Tu nie chodzi o to, czy Bielik miał rację, czy jej nie miał, bo czas pokazał, że tę rację, no, pewnie miał. No. Ale chodzi o to, że piłkarz po pierwszym meczu fazy grupowej nie może, a jak dla mnie to w ogóle nie może wygłaszać tego typu komentarzy w mediach, bo nie przynosi to kompletnie nic dobrego. Nie ma z tego pozytywów, same negatywne rzeczy. Jedyny pozytyw jest taki, że nakręca się ruch mediom. Ja się oczywiście cieszę, jako poniekąd przedstawiciel środowiska, ale bardziej zależy mi na tym, na dobru drużyny i tak dalej, więc umówmy się, krytyka jak najbardziej była uzasadniona, ale teraz Polacy zakończyli swój turniej i można przejść do podsumowania tego, co zawiodło. I moim zdaniem, o ile jedno zdanie, jedną anegdotkę podsumowania wszystkiego podam na sam koniec, więc jak ktoś nie chce słuchać tych wszystkich bolesnych słów na temat naszej reprezentacji do lat 21, jej występu na tym turnieju, to może sobie przewinąć na końcówkę. A, przepraszam, nie podziękowałem 805 osobom, które wczoraj subskrybowały kanał. Dziękuję z tego miejsca, zachęcam. Piłka to tylko piłka nożna, piłka na niepoważnie, jak to woli. I przechodząc właśnie do sedna, trener Dorna, uważam, że w dużej mierze to on stoi za bardzo słabym występem polskiej reprezentacji. Po pierwsze, to nie jest tak, że on objął drużynę przed chwilą. On budował tę kadrę przez 2 lata, miał wolną rękę, spokój w pracy, mógł się przygotować, ustawić tę kadrę sobie tak, jak chce, przy czym okazywało się, że Do turnieju występowała inna jedenastka, inni zawodnicy. Na turnieju występowali inni zawodnicy. Jaki ma to sens? Pokazał ten turniej, że za bardzo nie ma. Ludzie mówią, że no, z Milikiem i z Zielińskim byłoby inaczej. Przywołajmy tweeta Roberta Lewandowskiego. Przecinek w złym miejscu, to po pierwsze, ale pomińmy ten detal. Należy czytać między wierszami. Zagłębiamy się w logikę, co też wujek Robert miał nam do przekazania. O, dzisiaj Dzień Ojca. Pierwszy w karierze Roberta Lewandowskiego, także wszystkiego najlepszego. I wszystkim ojcom życzę na kanale wszystkiego najlepszego. Jedyna wypowiedź odnośnie Roberta Lewandowskiego U21, którą ja kojarzę, to była wtedy, kiedy rozpętała się burza, kiedy powiedział o tym, że nie widzi sensu, żeby zawodnicy występujący w pierwszej reprezentacji grali w kadrze U21. Łącząc te elementy, zastanawiam się, czy to czytanie między wierszami nie ma przynajmniej przypadkiem znaczenia, że słuchajcie, ci zawodnicy trochę piłki widzieli i z tym trenerem to może być straszny syf. Może sobie dopowiadam. Nie wiem, czytam między wierszami, staram się, lupę wziąłem, ale może rzeczywiście coś w tym jest. Gdyby ta kadra była poukładana, gdyby trener trzymał wszystko w garści, a tego nie trzymał, bo te chłopaczki, ich ego było tak rozbujane, że można było dostać zawrotów głowy od samego oglądania. A to jest rola m.in. trenera sztabu szkoleniowego, by to ego zamknąć. Komuś nie pasuje, wypad.
Nie ma równych i równiejszych na tej kadrze. Na tej kadrze nie ma równych i równiejszych.
Rozumiecie? Na tej zasadzie mniej więcej. Na pysk i do domu. Tak to powinno wyglądać. Twarda ręka, a nie, że po pierwszym meczu nagle gościu wychodzi do mediów <laughs> i mówi to, co powiedział na trenera. Zero, zero w ogóle jakiejkolwiek kontroli nad kadrą. To jest pierwsza porażka moim zdaniem. Druga porażka to jest porażka już na boisku, bo to, że Słowacy nas zmiażdżyli, to jest jedno. To, że Anglicy co z nami zrobili, to brzydko by trzeba było powiedzieć, ale zrobili to i musieliśmy na to patrzeć. Ze Szwecją udało nam się wyciągnąć remis, ale jaka jest rola Szwedów i ich pozycja, to też pokazał ten turniej 3-0 wczoraj ze Słowacją. Tutaj naprawdę nie ma dużo do powiedzenia. Nie chcę teraz mówić, że bo pojawiły się takie głosy, że
Co będzie z tą kadrą, jak te chłopaki dorosną? Kto zastąpi lewego Grosika, Krychowiaka?
Krychowiak ponoć chce zostać w PSG. Mam nadzieję, że plotki.
Ale w każdym razie kto ich pozastępuje, jak oni w piłkę grać nie umią?
Po pierwsze, A co wy nie pamiętacie? Kadry wcześniejszej sprzed paru lat. Ja tam nawet taki miałem lekki flashback <laughs> oglądając to i takie nawiązanie do powrót do przeszłości. To tara, nie pamiętam motywu, zanuciłbym. W każdym razie tak to wyglądało mniej więcej. No i jak będzie wyglądała kadra? Wśród tych gości są ludzie z potencjałem. Kownacki ma potencjał, Linetty, naprawdę, mówię, w pierwszym meczu byłem zawiedziony, w drugim pokazał klasę, w trzecim no nie istniał razem z całą kadrą, więc może tutaj nawet nie można <laughs> mieć pretensji. O niego jestem spokojny, widać, że ma poukładane w głowie, bez sodówy, naprawdę ekstra. Kownacki mam nadzieję, że dobrze poprowadzi swoją karierę. Naprawdę dobrze życzę Stępińskiemu, żałuję tego, że za wcześnie chyba trochę się na te europejskie wojaże zdecydował, ale jeszcze nic straconego. Kogo jeszcze byśmy tam pochwalili? Żeby nie było, że jak o kimś nie wspomnę, no to będzie dramat. No. Bednarek ma iść do Anglii. Wczoraj pokazał, że na tle Anglików może być różnie, ale przecież się musi gdzieś nauczyć tej gry w piłkę. Dlatego ja naprawdę nie wychodzę z założenia, że skoro tu się nie udało, to my nie mamy przyszłości. To nie jest tak. Ta drużyna była źle poukładana i wyglądała jak zbiór w ogóle jakichś gości z podwórka, którzy widzieli się ze sobą dwa razy i mieli grać w piłkę. Tak to wyglądało. I to nie jest do końca ich wina, tylko to jest wina osoby, która i sztabu, który tym zarządza. To jest brutalna prawda, ale tak to jest. Nie mówię, że to są goście o turbotalencie, że jakby im tam dać Mourinho do trenowania czy Guardiolę, to rozpierdzielibyśmy Anglii, panie, tam byłaby dwucyfrówka, bo raczej wątpię. Ale na pewno wyglądałoby to dużo lepiej. Mam nadzieję, że słowa Zbigniewa Bońka, które napisał na Twitterze, że dyskusja o trenerze Dornie nie ma sensu, bo po turnieju nadal będzie trenerem, on miał sprawdzian. Oblał go. Kibluje. Powtarza rok. Ale dlaczego my mamy powtarzać <laughs> razem z nim? Trzeba może gdzie indziej szkolić się, podnosić umiejętności. Ja rozumiem, że teraz wyciągnął wnioski z tego turnieju. I ja mu życzę jak najlepiej, bo to jest, wydaje się, bardzo sympatyczny człowiek z tego, co się widzi. Jest jeszcze bardzo młody, więc on naprawdę może być super trenerem. Ale wydaje mi się, że tą kadrę U21 powinniśmy już dać komuś, kto może zasłużył na tę szansę. I żeby ta drużyna wyglądała jak drużyna, a nie właśnie taki zlepek podwórkowych gości, z których Czesiek z Mirkiem myślą, że są tak fajni, że oni w ogóle to...
No dobra, pogram z chłopaczkami, nie? Gościu, no a jak?
Bo to takie, wiecie, no. Słabo bardzo to wygląda i wypadliśmy kompromitująco na Mistrzostwach Europy u siebie. U siebie. No wczoraj jak byliście na live'ie, tam ze 3000 osób było, w jednym momencie oczywiście, to widzieliście, jak to wygląda. W drugiej połowie nawet szkoda było patrzeć na mecz, rozmawialiśmy sobie ze sobą, bo nie było co oglądać, co komentować. To było dramatyczne, mikser, wiecie, te sprawy. Ja mam wywalone. Nie przejmuję się o przyszłość polskiej piłki i wśród tych gości widzę pozytywy. Nawet Wrąbel, który pierwszy mecz miał katastrofalny, wczoraj pokazał, że umie bronić. Kwestia presji, przyzwyczajenia się i tak dalej. Też doceniam to u trenera Dorny.
Że nie spalił tych chłopaków, to jest na plus dla niego, bo jak on by Wrąbla po tym pierwszym meczu zamienił i kilku innych gości, no Dawidowicza w końcu zmienił po tym drugim meczu, ale dał mu tę szansę, no to przecież ci goście psychicznie byliby zmaltretowani, więc to jest też rola szkoleniowca tych młodych zawodników, żeby ich jakoś umieć podbudować i tak dalej. Więc to jest na przykład u niego na plus. Aczkolwiek dużo więcej tych plusów jakoś wymyślić sobie nie potrafię. Na pewno jakieś by się znalazły. Ładny garnitur miał. I na koniec anegdotka, która nam wiele powie. Cieszę się, chwała Lechowi Poznań za to, że ma akademię, paru zawodników było w tej kadrze. Chwała Legii, że buduje teraz, zacznie budowę swojej akademii, tych ośrodków i będzie naprawdę za 10 lat. Myślę, że będziemy czerpali z tych dwóch źródeł. Ale jedna anegdotka. Obecnie stanu rzeczy obecnego. Jest taki kanał na YouTubie F2 Freestylers. Dwóch gości walą strzały tam po oknach, wiecie, freestyle do tego, no fajerwerki w ogóle, człowiek patrzy, ogląda i kopara opada, parę milionów subskrypcji. Jeden z nich, ten czarnoskóry, prawonożny, kiedyś trenował w Arsenalu. I trenował w tym Arsenalu, ale stwierdzili, że gościu, sorry, musimy się rozstać, bo nic z ciebie nie będzie. I powiedzieli mu takie słowa. Z piłką przy nodze najprawdopodobniej jesteś najlepszym tutaj z rocznika. Najprawdopodobniej może nawet najlepszy z całej tutaj naszej akademii. Ale poza piłką nie masz pojęcia, co robić na boisku. Obawiam się, że w Polsce takiego gościa jakby wziąć, to szybko by go wepchnęli do pierwszego składu właśnie dlatego, że z piłką jest genialny. Bo my chyba nie zwracamy uwagi na to, co robić bez piłki, a jak bardzo jest to ważne, pokazała nam to we wczorajszym meczu Anglia. I to jest właśnie ta anegdotka i to, gdzie chyba nasze rozumowanie jeszcze troszeczkę rozmija się z Zachodem. Czekam na wasze pozytywy, o negatywach za dużo nie piszcie, bo chyba szkoda się pastwić, tym bardziej, że za wiele to nie da, ale jak już ktoś ma jakiś argument konkretny, to zapraszam. Jakieś pozytywy, które przeoczyłem i czy sądzicie, że to rzeczywiście wina trenera Dorny, czy piłkarzy, z których nic nie ma? Tego też jestem ciekawy. Ja myślę, że to jednak sztab szkoleniowy w większości musi wziąć na siebie odpowiedzialność za ten wynik. I to jest moje zdanie. Zachęcam do subskrybowania, zapraszam jutro na kolejny odcinek i z wielkim uśmiechem na twarzy żegnam się, a uśmiech wywołuje u mnie przypomnienie sobie, jak śmiesznie zaprezentowaliśmy się na tym turnieju.